Dzień dobry. Przygotowałam dla Was dzisiaj kolejny trening rozciągający. Pojawią się na nim nowe ćwiczenia, ale częściowo będziemy powtarzać już to, co robiliśmy wcześniej. Zaczniemy sobie jak zawsze od rozciągnięcia naszych stóp. Siedzimy wyprostowani, plecy są proste, kolana wciągnięte, a palce obciągnięte. I naprzemiennie wykonujemy flex i puent. Zaczynamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I jeszcze jedna ósemka. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Teraz rozkładamy nasze stopy do pierwszej pozycji na fleksie i składamy palce w puent i flex. Powtarzamy to osiem razem, razy, za każdym razem mocno naciągając flex, żeby poczuć tutaj w łydkach, że mięśnie nam pracują. Zaczynamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ostatni osiem. Teraz kreślimy stopami kółka. Zaczynamy od fleksu, rozkładamy stopy i łączymy palce. Jeden, dwa, trzy i cztery. I odwrotnie od dołu. Jeden, dwa, trzy i ostatni. Cztery. Teraz podnosimy ręce do trzeciej pozycji, nogi podciągamy do żabki i wypychamy na flex. Mocno, jak najmocniej. Zaczynamy osiem powtórzeń. Jeden i wypychamy. Dwa, trzy. Pamiętamy o tym, żeby mieć proste plecy, łopatki opuszczone w dół. Cztery, pięć, sześć, siedem i ostatnie powtórzenie. osiem. Teraz siedzimy w żabce, ciągniemy kolanami jak najbardziej do podłogi, plecy wyprostowujemy i ciągniemy się głową do góry. Łapiemy stopy rękami i wyciągamy się do góry na osiem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Teraz prawą rękę opieramy na podłodze za pośladkiem, a lewą ręką przez górę wyciągamy się za siebie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wyprostowujemy, opieramy lewą rękę i ciągniemy się na osiem w lewo. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Ręce do trzeciej pozycji i wyciągamy się mocno do przodu. Opieramy dłonie na podłodze i pogłębiamy na osiem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I powolutku, kręg po kręgu, wstajemy do góry. Prostujemy plecy, opuszczamy łopatki i oddychamy. Siedzimy w żabce i teraz nogi na flex, łapiemy stopy dłońmi i na fleksie wyciągamy się do przodu, do wyprostu kolan. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Podciągamy nogi z powrotem do żabki. Łapiemy prawą nogę na fleksie i wyciągamy ją do przodu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Pogłębiamy ruch i jeszcze osiem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Powoli opuszczamy nogę I lewą nogą robimy to samo. Łapiemy stopę i wyciągamy nogę do przodu, do pełnego wyprostu kolan. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Pogłębiamy i jeszcze osiem. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I powoli opuszczamy nogę. Teraz siedzimy w szpagacie, kolana są mocno wciągnięte, palce staramy się jak najmocniej obciągnąć i zaczynamy. Robimy sobie flex i puent osiem razy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ostatni osiem. Obciągamy palce, skręcamy się lekko w prawą stronę. Ręka idzie do góry i wyciągamy się mocno do tyłu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Powoli się podnosimy, skręcamy się w lewą stronę i wyciągamy się za siebie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I powolutku się podnosimy. Leżymy na boku. Staramy się, żebyśmy tutaj mieli kąt dziewięćdziesięciu stopni, czyli nie kładziemy się na swoją rękę, tylko trzymamy kręgosłup prosto i najpierw przyciągamy nogę na pasę, otwieramy, zamykamy i odkładamy nogę. Powtarzamy to osiem razy. Jeden, otwieramy mocno, dwa, cały czas mamy obciągnięte palce u jednej i drugiej nogi, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, I ostatni ósmy. Cztery. Teraz wymachujemy nogą do góry naprzemiennie. Raz z obciągniętymi palcami, a raz na fleksie. Zaczynamy od puentu. Jeden. Teraz flex. I puent. I flex. I puent. I flex. I puent. I flex. Przyciągamy nogę na pasę, otwieramy i mocno przyciągamy do siebie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. To samo na fleksie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I powoli na osiem opuszczamy nogę w dół. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Teraz na drugą nogę wykonamy sobie tę samą serię ćwiczeń. Zaczynamy od przyciągnięcia pasę, otwieramy nogę, zamykamy i odkładamy. Stopy są obciągnięte, kolana wciągnięte. Zaczynamy osiem powtórzeń. Jeden. Otwieramy mocno. Cały czas kolana są wyprostowane. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ostatni osiem. Teraz wymachujemy nogą do góry, raz na fleksie, raz na puencie. Zaczynamy od puentu. Puent, flex, puent, flex, puent, flex i puent, flex. Teraz przyciągamy nogę na pasę, otwieramy ją mocno do góry i przyciągamy ręką. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. To samo na fleksie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I powolutku na osiem opuszczamy nogę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Teraz leżymy na plecach, ręce rozkładamy sobie do boku, żeby było nam wygodniej i zaczynamy. Podnosimy najpierw nogę na pasę, otwieramy do boku, otwieramy całą nogę, flex i na fleksie opuszczamy nogę do drugiej. Osiem powtórzeń. Najpierw pasę, otwieramy, flex i opuszczamy. Dwa, trzy, cztery. Staramy się ciągnąć jak najwyżej nogę. Sześć, siedem i ostatni osiem. Flex i opuszczamy. Leżymy na plecach, ręce są rozłożone do boku i podnosimy pasę, otwieramy, otwieramy nogę, flex i łączymy stopy. I jeszcze siedem, dwa, trzy, mocno naciągamy flex, cztery, pięć, sześć, siedem i ostatni osiem. Teraz opieramy dłonie i kolana na podłodze, ręce są wyprostowane w łokciach, tak żebyśmy mieli wyprostowany kręgosłup, nie podnosimy kręgosłupa, powinien być na maksymalnie prostej linii z pośladkami. Wyciągamy nogę do tyłu, palce są obciągnięte i wymachujemy osiem razy. Jeden, dwa, trzy, delikatnie opuszczamy nogę w dół. Pięć, sześć, siedem i ostatni osiem. Zmieniamy nogę.
I machamy osiem razy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ostatni osiem. Siedzimy z wyprostowanymi plecami, zakładamy jedną nogę za drugą i skręcamy maksymalnie kręgosłup. Rozciągamy się mocno na osiem. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Zmieniamy nogę i skręcamy się w drugą stronę. Mocno. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Prostujemy nogi, ręce w trzecią pozycję i kładziemy się powoli na stopy.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem.
Opieramy pośladki na piętach, ręce do trzeciej pozycji i wyciągamy się maksymalnie do przodu. Opieramy się dłońmi o podłogę, jak najdalej wyciągając palce. Wkładamy głowę między ręce i liczymy do ośmiu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I powolutku podnosimy się do góry. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Dziękuję Wam za wspólny trening. Mam nadzieję, że porozciągaliście Wasze mięśnie, że czujecie, że ten trening podziałał i liczę na to, że będziecie ćwiczyć ze mną w kolejnym tygodniu.